Teraz dziś gram w Stumble Guysa i w ogóle jest nowa mapka, zaraz wam pokażę.
A to ci rozstawiły?
Jeszcze potem dwudziesta dwudziesta.
Rush Hour i dodana jeszcze Lava Land tutaj, Bombardment i Honey Drop.
No, to tak.
Jeśli wam te map-, e, jeśli wam jest teraz lepiej, że te mapki do-, zostali dodane, to napiszcie w komentarzu, no dajcie łapę do góry, bo mi, dla mnie jest lepiej. I w ogóle e, jest tutaj, e, no kurczę,
A wiem, że ty jedną kiedyś widziałeś, tam gdzie pokazywała. Ona.
ten,
Ona?
No.
jak to się nazywa?
Ona jest
Nowe koła, kłowicze, kłowieszcze koło specjalne i
Wiesz, no jeden pierwszy się zostało, takie takie wiesz, stała tak.
No, jedynie co oglądała tylko na ten.
zamrożone specjalne koło. Tutaj mamy pięć procent na wrozen, wro, no to, tamtego
No, a widziała tego
Ale nie, bo to było, ja pamiętam coś tam na tam było, tak?
specjalnego skina, a tutaj mamy cztery procent szans na tego szkielet Dragon.
No.
To chyba na tym było.
Więc
No, no, nie słuchała.
szkieleta, szkieletor e, Dragon, Szkieletor Dragon.
Ja pamiętam o tym pamiętam.
Ale później jak ona założyła te na tym też nowa.
Um, my sobie zagramy w Block Dasha, bo dawno nie grałam, ale najpierw może spróbujemy tą mapkę zrobić.
To tak, no.
Widzimy się w gierce. Dobra, czekamy, aż będzie mapeczka, bo o, już się losuje, będzie się losowało. Dobra, losuje się. Będzie mapka oczywiście Rush Hour. No nie pamiętam, jak to było. Rush, coś tam, Rush Hour. Rush Hour. E, pe, chyba. Jesteśmy. I co tu trzeba robić w ogóle? Chyba mi się wydaje, że przetrwać jak najdłużej, żeby wygrać. Nie wiem dlaczego, ale taka jest mapka. Nie, spadliśmy. Dobra. Ale jak coś dla mnie mapka spoko. No. Teraz zobaczymy, zagramy w Block Dasha i spróbujemy jeszcze zrobić save'a, bo akurat ostatnio chciałam zrobić i nie udało mi się, więc spróbujemy. Mamy już Block Dasha. Ale dobra. Lecimy. O kurde, już mi źle poszło. Kolejne podejście. Znowu mamy Block Dasha. Nie spadnij i nie spadaj, proszę. Nie spadaj. Dobra, mamy. Ja wiem, czy mi tym skinem dobrze pójdzie, bo ja... Bo... Okej. Chyba dobrze. Pójdzie mi, ale ich wyrzuciłem tu.
Dobra. O! Nie. Dobra, jestem. Teraz spróbujemy zrobić tego trika. Jest! Zrobiliśmy! Za pierwszym razem. Okej. My sobie tu dokończymy mapkę. Już Block Dasha, bo Block Dash to moja ulubiona gierka. Spróbujemy, czy da się... No, tego trika, co nie umiem. O, zrobiliśmy, tylko spadliśmy. Dobra. Dobra, widzowie, mamy tutaj mapkę kolejną. Jaką? O, kurde, mam! Dobra, kolejne podejście. Oczywiście. Poczekamy sobie. No. Okej. Okay. Będziemy czekać. Aż będzie jakaś mapka. Dobra, mamy fajną mapkę też. Yy, dobra. Okej. Okay. Tam się nie da doskoczyć. Myślałam, że się da. Ale się nie da. Lecimy. Okej. Okay. Lecimy. Nie, nie. Dobra. Okej. Okay. Lecimy, ale musimy się zakwalifikować. Lecimy jak, naj, jak najszybciej.
Szybko, nie?
Szybko, szybko, szybko. Jest, wygraliśmy ostatni, ledwo co. Okej. Dobra. Jaka będzie kolejna mapka?
To niech będzie walczył polski.
Jezu.
Okej. Space Race.
No bo by zły rzeczy.
Jakoś zrobimy.
Tato, patrz, jak Sonic będzie
Okej.
No.
walczył tego armią.
Lecimy.
Okej.
Lecimy.
Zaraz będę patrzył.
O kurczę, on chciał już... Aha. Więc to tak. O, ci panie. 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 Dobra. Lecimy, widzowie. Możemy lecieć. Wygramy tą mapkę.
Ale nie wiem, czy wygramy, bo jesteśmy głupi w tą grę. Nie fajnie jesteśmy w tę grę. Dobra. Dobra, jesteśmy. Ale ta emotka by to pomogła. Ale przegraliśmy. Oczywiście już. Dobra, lecimy. Musimy poczekać. No ale przegraliśmy.
Nie chcesz? Proszę mi przyjść, zjeść i, i nie dyskutować. Hmm? Hmm. To jest jeszcze?
Surówka.
No, kurde, fajne takie jedzonko jest
Ja chcę ziemniaków.
Bez ziemniaków?
Mhm.
Same mięso tylko. No to taki cudowny.
Mhm.
Dobrze, tak.
Co do picia dać wody?
Mhm.
Nie. A, to ja ją dawał. Bez zielonego dawać, nie?
No. Bardzo dobre proszę.
To by było na tyle. Dzięki za oglądanie do kolejnego odcinka. Pa.